Siema, w dzisiejszym odcinku opowiem wam, co się zmieniło w mojej hodowli, a mianowicie, zacznijmy. Tutaj jest samiczka, to jest samica OSC, tu się przy tym nic nie zmieniło. No. Tutaj przed chwilą wyczyściłem klatkę, więc tak, tu jest spoko, się nic nie zmieniło. Przejdę zaraz do obok klatki, do tej dużej. Dobrze, a tutaj tak, tutaj ten samiec Boss, co był tutaj na dole, przyszedł do góry. Tamten samiec Boss, który był po drugiej stronie na dole, przyszedł tutaj też do góry. Tutaj przyszła samica Boss, która będzie się kociła którego? 11 maja. No. Tutaj są te młode, to bez zmian. Tylko jest taka jest zmiana, że nie wiem, słabo widać, bo jest ciemno już prawie. Karmidło jeszcze duże. Duże karmidło przełożyłem. Tutaj mam te trzy samice, co były tam na środku przy tym dużym karmidle. Słabo je widać trochę, ale są. Trzy. Tutaj mam tego barana. Tam ma gniazdo. Ostatnio był o nim filmik. No, więc tutaj tyle. Przejdę obok. Dobra, tutaj obok mamy samicę OSC. To jest ta młoda. Tutaj mamy drugą samicę Boss, która się będzie kocić. No i tutaj właśnie tadam, nie ma dużego karmidła, tylko jest to mało no. No a tutaj przeniosłem sobie barana z tymi młodymi. Tutaj są cztery młode. No. Czyli w tym filmiku to na tyle. Jeśli wam się filmik spodobał, załapkujcie. Dziękuję i do widzenia.